Wszystko zaczęło się od książek, które czytałem w dzieciństwie i też może geografia akurat nie była najbardziej ulubioną nauką, której uczyłem się w szkole, ale matematyka i język polski i biologia to jak najbardziej. I w tej wyprawie przez życie udało mi się dojść na biegun północny, biegun południowy, dwa razy przepłynąć Atlantyk, wyczuć do Amazonki, przejść pustynię Gibsona w Australii i odbyć wiele innych wypraw. A w 1990 roku wybrałem się po raz pierwszy na lodową pustynię, czy w lodowy świat. To były moje pierwsze kroki i wybrałem się dokładnie do stacji polarnej w Hornsundzie. Tam spotkałem na lodowcu Hansa Wojtka Moskala, który miał dużo większe doświadczenie niż ja w tych polarnych wyprawach. I w tej małej właśnie drewnianej chatce, którą widać na zdjęciu, powstał plan, którego wypełnienie wydawało mi się będzie trwało całe życie. Dojście na biegun północny, południowy, przejście Grenlandii. Ale to wszystko poszło dużo szybciej. W 1993 roku jako pierwsi Polacy przeszliśmy Grenlandię, a w 1995 roku podjęliśmy próbę zdobycia czy dojścia na biegun północny. Żeby przygotować do tej próby, między innymi musieliśmy przejść wiele treningów, też ściąganie właśnie opon w Trójmiejskim Parku Krajobrazowym. Kiedy spotykałem ludzi, mówiłem, że mój samochód jest niedaleko stąd, bo to jest rzeczywiście niezwykły widok, żeby człowiek się nazywał cztery opony, ale z drugiej strony to był jedyny sposób, żeby przygotować kręgosłup, mięśnie do ciągnięcia sanek, które ważyły 130 kg, w których było 636 pozycji. Między innymi tutaj była taka pozycja jak Leatherman, to są takie wielofunkcyjne kombinerki. I kiedy zapakowaliśmy te kombinerki do sanek, nie wiedzieliśmy, jakie będzie ich przeznaczenie. Okazało się, że Wojtek złamał sobie ząb pod wpływem zimna i twardej czekolady. I tymi kombinerkami trzeba było usunąć korzeń. I to była na tyle dobra operacja, że po powrocie do Polski nie potrzebna była żadna interwencja stomatologa. Także przez pierwszy miesiąc temperatura nie była wyższa albo niższa niż minus 60 stopni Celsjusza. Także kiedy potem wzrosła do minus 30, wydawało nam się, że jesteśmy na plaży i możemy chodzić w bieliźnie. <clears throat> Jeszcze innym zagrożeniem właśnie były białe niedźwiedzie, które atakują na tej szerokości geograficznej bez ostrzeżenia. I to jest pytanie, kto kogo zje na obiad. I jeszcze jedną przeszkodą były torosy, czyli zwały lodu, których wysokość sięga do 15 metrów, czy nawet 20.
I przeciąganie przez nie sań, które ważyły 130 kg czy 120 potem, też rzeczywiście było wyzwaniem. A takim też najgorszym naszym złym snem był fakt, że na samym biegunie może być szczelina o szerokości 50 km albo jeszcze szersza, a ponieważ ludzie z małymi wyjątkami nie potrafią chodzić po wodzie, więc na ten biegun nigdy mogliśmy nie dojść, ale los czy opatrzność chciała inaczej. 23 maja 1995 roku jako pierwsi Polacy i jedni z pierwszych ludzi na świecie bez pomocy z zewnątrz dotarliśmy na północny biegun Ziemi bez żadnej pomocy z zewnątrz. Z bieguna północnego można iść tylko na południe, a najdalej, gdzie można dojść, na Ziemi przynajmniej, to jest biegun południowy, więc postanowiłem w tym samym roku dojść na południowy biegun Ziemi. Wojtek był zmęczony po tej wyprawie, też schudliśmy o prawie 30 kg, chociaż nikomu nie polecam tej kuracji odchudzającej. Także tym razem musiałem tam się wybrać samotnie. I tym razem miałem do przejścia nie 770, ale 1400 km. Punkt startu to było Morze Weddella i to było 1400 km marszu po najzimniejszym i najwyższym kontynencie na świecie, jakim jest Antarktyda, gdzie temperatury sięgają minus 89 stopni Celsjusza, a wiatr wieje z prędkością 300 km na godzinę. 26 grudnia zostałem pierwszym człowiekiem, który dotarł na obydwa bieguny Ziemi w ciągu jednego roku. To są zdjęcia z przygotowań do tej wyprawy i potem z dojścia na biegun, ponieważ podczas wyprawy nie było ze mną żadnej ekipy filmowej. Też kiedy wychodziłem na biegun, to ktoś mnie zapytał, ile mam lat. Ja powiedziałem, że ta osoba zgadła. Ta osoba odpowiedziała, że 60. W rzeczywistości miałem wtedy 31 lat i ten plan, który powstał w tej małej drewnianej chatce na Spitsbergenie, został jakby wypełniony dużo szybciej, niż można było się spodziewać. I trzeba było szukać następnych biegunów i następnych celów w życiu. I dla mnie następnym takim biegunem była właśnie pustynia Gibsona w Australii. I razem z piątką, znaczy w piątkę mieliśmy zamiar przejść tą pustynię, ale w noc przed wyprawą okazało się, że dwie osoby zrezygnowały. Ale dzięki wsparciu zespołów, które były tutaj w Polsce i w Holandii, udało nam się jakby zmienić cały plan. I w tydzień później wyruszyliśmy i rzeczywiście po 46 dniach i przejściu czy pokonaniu 800 km doszliśmy na drugą stronę pustyni. Wydawało się, że podczas takich wypraw najważniejsza jest siła, a tak naprawdę najważniejsza jest głowa. To jest pierwsza Polka na biegunie północnym, Katarzyna Pisera, I myślę, że właśnie podczas takich wypraw nie tyle liczy się siła mięśni, co odporność psychiczna, motywacja. Muszę przyznać, że byłem też świadkiem, jak mężczyźni, którzy wyglądają jak Arnold Schwarzenegger czy Terminator, łamali się jak zapałki, a wyglądali właśnie jak drzewa, dęby. A kobiety, które są, wydawały się delikatne, jak źdźbło trawy, potrafiły być elastyczne, przystosować się do sytuacji i potem podnieść się i iść dalej i dotrzeć do celu. W życiu ważne jest łamanie różnych barier, także tych barier, które są w społeczeństwie. I taką barierą też jest mit czy przesąd, że dziecko jest kresem kariery, że z dzieckiem nie można nic robić, że z dzieckiem nie można podróżować. Dlatego kiedy w moim życiu pojawia się córka Pola, to był pomysł mojej żony, żebyśmy razem z Polą właśnie wybrali się w podróż dookoła świata, a najpierw wybraliśmy się w podróż przez Polskę i muszę przyznać, że podczas tej wyprawy Pola zaczęła mówić pełnymi zdaniami. Do dzisiaj pamięta wiele zdarzeń, które miały podczas tej wyprawy miejsce. I myślę, że na podróżowanie nigdy nie jest za wcześnie, ani nigdy nie jest za późno. I na koniec chciałem Państwu powiedzieć jeszcze krótko o tym chyba najtrudniejszym projekcie i najbardziej ciekawym, który było mi dane w życiu zrealizować, o wyprawie z Jaśkiem Melą, który w wieku 13 lat stracił rękę i nogę, został porażony prądem o napięciu 15 tysięcy voltów. Wydawałoby się też, że stracił nadzieję na normalne życie. Dlatego też z przyjaciółmi zastanawialiśmy się, jak możemy mu pomóc. I ponieważ w tych czasach chyba najcenniejszą rzeczą, którą można dać drugiemu człowiekowi, jest właśnie czas, to postanowiliśmy się podzielić z nim doświadczeniem. Czyli w moim przypadku podzielenie się doświadczeniem to znaczy zrobienie razem wyprawy. Najpierw myśleliśmy o tym, żeby wejść na Wieżycę, najwyższy szczyt na Kaszubach, potem żeby przepłynąć w dół, a w końcu w myślach zawędrowaliśmy najpierw na Grenlandię, a potem na biegun północny i postanowiliśmy tam dojść naprawdę. Przygotowanie tej wyprawy trwały półtora roku i w sumie najważniejszym naszym celem nie był ten fizyczny punkt czy geograficzny biegun, ale bezpieczeństwo Jaśka, dlatego też planowaliśmy wszystkie możliwe złe sytuacje, które mogły się zdarzyć, między innymi właśnie wpadanie do wody. W końcu w 2004 roku, na początku kwietnia, wybraliśmy się najpierw do Oslo, potem na Spitsbergen, do Longyearbyen i tam właśnie miały miejsce nasze ostatnie przygotowania. Okazało się, że wtedy właśnie przyszedł najgorszy sztorm od chyba 50 lat i w tym właśnie sztormie zginął mój przyjaciel Adam Kieres, mój pierwszy polarny nauczyciel, którego spotkałem na Spitsbergenie wtedy, kiedy stawiałem tam pierwsze kroki w 90 roku. Także to było takie memento mori przed tą wyprawą. Na początku tej samej naszej wyprawy ta pogoda była całkiem znośna, ale potem warunki się pogorszyły i Zaczął wiać wiatr, który nas cofał od bieguna, także przechodziliśmy dziennie około 50 km, ale tak naprawdę staliśmy w miejscu, ponieważ ten dryf nas cofał. Jeszcze oprócz tego przegradzały nam drogę szczeliny, nieraz takie wąskie jak tutaj, ale nieraz bardzo szerokie. Także wydawało nam się, że nie mamy żadnych szans, żeby tam dojść na biegun, ale jeszcze raz niemożliwe stało się możliwe i 24 kwietnia 2004 roku Jasiek Mela został najmłodszym zdobywcą bieguna północnego. Podczas tej wyprawy przez akcję SMS-ową udało nam się zebrać ponad 700 tysięcy złotych. Za te pieniądze kupiliśmy lub dofinansowaliśmy zakup protez dla 67 osób. Tak jak kij ma dwa końce, ziemia ma dwa bieguny, więc postanowiliśmy postawić kropkę nad i w tym samym roku dojść na biegun południowy. W tym celu między innymi właśnie na Zatoce Gdańskiej trenowaliśmy taką sytuację, że jesteśmy zdani sami na siebie i możemy tylko liczyć na pomoc drugiego członka zespołu, a także taką sytuację bez kresu wody, ponieważ Antarktyda jest też w sumie zamarzniętą wodą, jest tam 90% zasobów słodkiej wody na świecie. Nie będę Państwu już opowiadał, jak trudno było dojść na biegun południowy, ale to nie była dużo łatwiejsza wyprawa niż ta na północny. I w końcu 31 grudnia Jasiek Mela został zdobywcą obydwu biegunów Ziemi w ciągu jednego roku, człowiekiem, który nie tylko pokonał własne ograniczenia, ale myślę też, że dał nadzieję wielu ludziom na świecie, nadzieję, której ludzie potrzebują, nie tylko osoby niepełnosprawne, ale właśnie ci, którzy może nie mają celu w życiu, czy tą nadzieję stracili. I taki krótki film o tym, jak zdobywaliśmy bieguny z Jaśkiem w pigułce. Ja już nic nie będę mówił, myślę, że wystarczająco mocno będą mieć obrazy.
Niekoniecznie geograficzne. I teraz jeśli są jakieś pytania, to chętnie na nie odpowiem. Może coś Państwa zaciekawiło i...
Czy są planowane jakieś wyprawy z Jasiem?
Jasiek w tej chwili założył własną fundację i zrobił wiele wypraw samodzielnie, także był między innymi na Kilimandżaro, na Elbrusie. W tamtym roku wiem, że przebiegł też maraton nowojorski. Także myślę, że Jasiek sobie doskonale daje radę i być może kiedyś zrobimy coś z Jaśkiem razem, ale no w tej chwili ja akurat chciałbym poświęcić czas może bardziej własnej rodzinie też, ponieważ mam dwójkę dzieci i one też wymagają czasu.
Pustynia lodowa była, tak? Pustynia ta tropikalna, tak, australijska sucha, chciałam powiedzieć,
Gibsona.
Czy są planowane jakieś wyprawy z Jasiem?
też była. To teraz co? Las równikowy?
Znaczy w lesie różnikowym też byłem, kiedy byłem na Kilimandżaro, też udało mi się dwa razy właśnie przepłynąć Atlantyk. Także myślę, że w moim życiu właśnie, tak jak mówiłem przed chwilą, ten okres podbojów, że tak powiem, czy właśnie wypraw się jakoś skończył i teraz interesują mnie inne rzeczy.
To teraz kolejna wyprawa. Jakiś plan. Nie wiem.
Rodzina, dzieci, pisanie książek.
Ale ja nie...
Interesuje mnie ta pierwsza wyprawa, jak rodzice zareagowali.
Myślę, że dla moich rodziców to była abstrakcja kompletna, że w wieku 15 lat się można wybrać do Afryki, więc rodzice się zgodzili.
Pożegnali się czule.
No, znaczy to było jeszcze przed tym, bo trzeba było też uzyskać paszport i to była cała jakby podróż też w głąb tej dżungli geograficznej, administracyjnej.
No, no. Polityczne.
Także przed tą wyprawą właśnie geograficzną były też inne problemy, inne przeszkody do pokonania, także moi rodzice zdecydowali, znaczy zgodzili się na to na tej zasadzie, że to nie wyjdzie po prostu i podpisywali też oczywiście różne dokumenty, takie jak podanie do urzędu paszportowego, czy zgoda chyba notarialna na właśnie na wyjazd samodzielny.
Czy rodzice w ogóle wiedzieli o wyprawie?
Sądzę, że to jest tylko i wyłącznie taka dziecięca mrzonka. Także kiedy już to wszystko stało się rzeczywistością, miałem ten paszport i też podczas tego lata zarobiłem pieniądze, zbierając maliny czy truskawki, czy myjąc szybę na stacji benzynowej, to jakby dotrzymali słowo.
Z tych wszystkich wypraw, na których pan był, która była najtrudniejsza, albo który element tej wyprawy był taki szczególnie trudny dla pana?
Myślę, że chyba najtrudniejsza wyprawa jednak z Jaśkiem Melą, bo odpowiedzialność to była odpowiedzialność za życie jednego człowieka i fakt, że podczas tej wyprawy jakby było wiele sytuacji, które mogły się skończyć tragicznie, to była rzeczywiście chyba najtrudniejsza wyprawa w moim życiu. No i też wyprawa z Polą przez Polskę, kiedy byłem z kolei odpowiedzialny za życie półtorocznej Poli i też mieliśmy różne sytuacje wcale niełatwe, też była bardzo trudna. Też te dwie wyprawy, myślę, właśnie z Jaśkiem i z Polą były chyba najtrudniejsze w moim życiu.
Z tych wszystkich wypraw, na których pan był, która była
Kim był pański autorytet?
Ja myślę, że tutaj nie będę bardzo oryginalny, ale dla mnie autorytetem był Jan Paweł II, jego życie i fakt, że wielokrotnie miałem okazję, żeby spotkać się z Janem Pawłem II na pielgrzymkach, czy też właśnie raz w Rzymie.
najtrudniejsza, albo który element tej wyprawy był taki szczególnie trudny dla pana?
Rzeczywiście wywarł chyba największy wpływ na moje życie, także Jan Paweł II, Karol Wojtyła był, jest, był i będzie dla mnie, mam nadzieję, największym autorytetem.
Czy mógłby Pan coś powiedzieć na temat ostatniej swojej wyprawy?
Aha, to Wisła, no tak, to rzeczywiście było niedawno temu i rzeczywiście to była też bardzo, w sumie wydawało się, że taki spływ Wisłą nie jest trudny, ale jest trudny. Rzeczywiście płynięcie zimą Wisłą i nocowanie w namiocie nie jest wcale takie łatwe. Ale w sumie główna idea tej, znaczy głównym bohaterem tej wyprawy była Wisła tak naprawdę. W tej wyprawie chodziło nie o Marka Kamińskiego i o to, co on może dokonać czy zrobić, ale właśnie zwrócenie uwagi na Wisłę, na to, że jest to nasz skarb narodowy, że jest to coś równie pięknego i ważnego jak Tatry, Mazury, może razem wzięte. Także takie było przesłanie tej wyprawy, że Wisła jest niezwykłą rzeką nie tylko w Polsce, nie tylko w Europie, ale też na świecie. I muszę przyznać, że płynąłem Amazonką, płynąłem różnymi rzekami na Syberii, w Ameryce Południowej, Północnej i w Azji, ale Wisła absolutnie wytrzymuje porównanie i myślę, że jest to jedna z najpiękniejszych rzek świata.
Jak pan zamyka oczy i myśli, to o której wyprawie pan myśli?
Znaczy generalnie w ogóle nie myślę o wyprawach. Myślę o tym, o dniu dzisiejszym i o tym, co jest teraz. Myślę, że najważniejsze jest jakby nie przeszłość. Ludzie często żyją przeszłością, marzą o tym, żeby wrócić do przeszłości albo myślą o przyszłości. Natomiast ważne jest, żeby być tu i teraz, ale nie myślę o tych wyprawach. Zawsze najważniejsza może dla mnie jest ta wyprawa z Polą jednak. Z Polą, bo myślę, że jakby najbliżej sercem przynajmniej jestem właśnie ze swoją córką, ale też wyprawa z Jaśkiem oczywiście była niezwykła. Także te dwie wyprawy, Pola i Jasiek, to są najważniejsze wyprawy w moim życiu.
My nauczyciele mamy bardzo trudne zadanie przekonać uczniów do nauki. W jaki sposób, jakich argumentów by pan użył przekonać uczniów?
Znaczy myślę, że chyba dla uczniów, znaczy dla każdego człowieka jest ważne to, żeby być w harmonii z sobą, prawda, żeby podążać za własnym przeznaczeniem. To przeznaczenie nie zawsze prowadzi jakby w kierunku konkretnego przedmiotu, którego Państwo uczycie, ale myślę, że generalnie warto zdobywać wiedzę, bo życie jest za krótkie, żeby się uczyć na błędach, a najlepszą praktyką jest dobra teoria. Więc jeżeli człowiek ma jakąś wiedzę o nawet wydawałoby się pozornie dalekim fragmencie rzeczywistości, to być może to doświadczenie można przenieść na tą misję, którą ma do wykonania w życiu, więc jakby warto przekonywać chyba uczniów do tego, żeby poznawać świat, różne jego dziedziny. Cóż, dziękuję bardzo jeszcze raz.